Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy piątek, moi drodzy, godzina dwunasta wybiła. Zaczynamy najpierw informacyjnie, bo mamy tak naprawdę ostatni dzień i potem jeszcze weekend. Oczywiście też zapisujemy, więc jeżeli ktoś zostawi na ostatnią chwilę decyzję odnośnie uniwersytetu, to tak naprawdę ten czas już upływa. We wtorek szesnastego startujemy o siedemnastej, to tak jeżeli chodzi o przypomnienie, chociaż mam nadzieję, że każdy tę datę pamięta. Natomiast zapisać się można, pięć albo sześć miejsc zostało do drugiej edycji, potem zamykamy zapisy i już projekt się rozpoczyna oficjalnie szesnastego siedemnastej. Dajcie znać proszę, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Proszę pamiętać, że wszystko to, co mówię i pokazuję, ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny. Nie są to porady, nie są to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Jeżeli chodzi o Bitcoina, ten sztuczny popyt, który jest widoczny tak naprawdę na wielu interwałach, bo zobaczcie, od H cztery, H jeden na tych mniejszych, po prostu nie widać tego, nie widać <clears throat> kupujących. Przez chwilę od tego dołka, czyli od tego mierzenia wyglądało to dobrze, prawda? Bo o tym mówiliśmy, że dołki na poziomie Fibo było sześćdziesiąt jeden, wybroniło Bitcoina, no i wszystko pięknie się zapowiadało od początku tego miesiąca. Dokładnie drugi, trzeci dzień, tutaj ta akumulacja pięknie wybroniona sześćdziesiąt jeden. W tym momencie proszę zobaczyć, co się dzieje. Na tym ta fala poszła na wolumenie, bardzo widocznym, wyraźnym, natomiast ten ruch spadkowy i kolejny impuls, który się buduje, tego wolumenu już nie ma. No i tutaj dosyć ważna rzecz, bo jeżeli go nie będzie, to wszelkiego rodzaju podbicia, jakieś pojedyncze fale impulsu, to są raczej ruchy, no wydaje mi się, że chwilowe, bazujące właśnie na takim sztucznym popycie, więc ta jakby pierwsza zapora, czy pierwsze mierzenie Fibo może spowodować dosyć dynamiczną reakcję, duże odbicie. I zwracam uwagę na mierzenie sto sześćdziesiąt jeden razy dwa, tak? Czyli tutaj bierzemy pod uwagę tę pierwszą sekwencję właśnie zatrzymania na Fibo, potem pierwsza fala impulsu na wolumenie, więc tu wyglądało, powtarzam jeszcze raz, wszystko dobrze. Natomiast w tym momencie ten dołek już jest mało techniczny. Zobaczcie, jakie są obroty, praktycznie nie dość, że malejące, to jeszcze popytu po prostu nie ma. Mierzymy i ten ruch spadkowy pierwszy, i ten kolejny i odczytujemy, gdzie ta blokada się znajduje. No i ten siedemdziesiąt sześć tysięcy do halvingu uważam, że poziomem realnym jest, ale wyżej przy, tych, przy braku zgodności, tak, gdzie nie ma Fibonacci fale wolumen, przebić się przez tak mocną zaporę wynikającą z mierzeń Fibo będzie ciężko, więc tutaj proszę o tym pamiętać. No i oczywiście halving we wtorek chyba jest, tak? Tak to wypada, więc no, początek przyszłego tygodnia będzie arcy, arcy ciekawy. Przechodzimy dalej. Widzę dużo analiz na życzenie, więc może dzisiaj po kolei zrobimy to, na co macie życzenie, więc zaczynamy od WIG dwadzieścia. WIG dwadzieścia wybija, no i raczej gdzieś tam jeszcze <clears throat> troszkę miejsca na wzrosty mamy. Co ciekawe, układ Butterfly'a, też chyba kiedyś już o nim wspominałem, pierwsze mierzenia zewnętrzne zaczynają sobie przypominać. Co to znaczy? To znaczy, że szykuje się taka formacja motyla. Ta bardzo często kończy się właśnie e, tak troszeczkę wyżej na zasadzie wewnętrznej symetrii fal. Ona się zawsze na sto dwadzieścia siedem kończy, żeby było jasne, tak? Natomiast bardzo często jest wewnętrzne takie dodatkowe potwierdzenie, które pokazuje nam, że wewnątrz tego układu Butterfly'a mamy A B równa się C D, czyli jest ta wewnętrzna symetria fal i to pokazane jest mierzeniem F S sto, tym pomarańczowym, troszeczkę wyżej. To są te poziomy dwa pięćset sześćdziesiąt siedem, dwa pięćset siedemdziesiąt pięć, około tam jedenastu do dwunastu punktów. Dosyć ciekawy opływ. Widzimy, że na WIG dwadzieścia jest to troszeczkę wyżej, więc ta formacja i ten układ oparty na mierzeniach Fibonacciego w mojej ocenie na WIG dwadzieścia jest po prostu najmocniejszy. Jak jesteśmy przy indeksach, no to możemy zobaczyć od razu amerykańskie S and P. Tutaj, tak jak mówiliśmy, podbicia jedynie wynikające z mierzeń, blokada na Fibo i odbitka, prawda? I to już się dzieje praktycznie cały ten tydzień. Zresztą tu mamy idealny przykład. Ostatnio te tłumaczyłem, poprzednie te szczyty lokalne, prawda? Mam nadzieję, że każdy dokładnie wie, z czego one wynikały. No i tutaj mamy dokładnie poprzez analogię, podobieństwo, znowu to samo, tak? sześćdziesiąt jeden, mamy blokadę, mamy górny cień. Proszę zobaczyć, jak wcześniej ten setup pięknie pracował i dalej działa, tak? To są te proste motywy, proste, ale skuteczne właśnie na taką reakcję, na to pierwsze odbicie. No i widzimy, że znowu odbicie na S and P, e, nastąpiło w taki sposób, no nieprzypadkowy, sześćdziesiąt jeden stało, mamy górny cień i pojawia się, e, spadek. W mojej ocenie s-, e, wsparcia techniczne na S and P na dzisiaj są dwa. Tutaj potencjalna głowa z ramionami, czyli na pewno rzuca się w ramię, e, w ramię, mówię, rzuca się w oczy to lewe ramię, nie, już jakiś skrót myślowy.
Użyłem. No i rzuca się na pewno w oczy ta głowa, tak? Czy ostatni dołek. Dwa poziomy, dwa mocne wsparcia. Wrócimy sobie oczywiście do nich na początku przyszłego tygodnia, no i na niedzielnej odprawie. Pamiętajcie, w każdą niedzielę o dwudziestej obowiązkowe spotkanie. Również teraz też się, no jak co niedzielę w sumie, słyszymy i widzimy, gdzie dokładnie przygotowujemy się na nadchodzący tydzień. Ten poziom będzie dokładnie rozpisany też właśnie na niedzielnej odprawie. pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt pięć. Dwa poziomy bardzo ważne, bardzo ważne wsparcie w ogóle też na dzisiaj na S and P, jeżeli chodzi o Nasdaqa z kolei, no tutaj setup też troszeczkę w pewien sposób podobny, natomiast powtarzalność na Fibo pytacie, czy jest, oczywiście, że jest, zobaczcie, co prawda troszkę nadbicie było, ale to sześćdziesiąt jeden, które zadziałało na S and P, zadziałało na innych również, tutaj ten motyw właśnie z tym delikatnym nadbiciem, ale w okolicach sześćdziesiąt jeden nastąpił. Jeżeli chodzi o wsparcie techniczne, bo mamy, mamy też może mniej czytelne, ale też jest, jak troszkę ukryte, można by powiedzieć, <clears throat> na tych poziomach osiemnaście, dwieście dwa, dwieście pięć to są te poziomy wsparcia wynikające między innymi z położenia tych dołków, te dolne cienie na pewno się rzucają w oczy. Drugi dzień kwietnia, dziewiąty dzień kwietnia, no i oczywiście wsparcie, jakbyśmy pomierzyli tutaj też sześćdziesiąt jeden tego pofa stoi, prawda? Czy mierzymy cały ten ruch, pamiętajmy, zgodnie ze sztuką, fala Fibo od dołka do szczytu. No i co mamy? Bardzo blisko sześćdziesiąt jeden, a więc <clears throat> tym samym jest to dla mnie bardzo ważne wsparcie techniczne na, na Nasdaqu. Przechodzimy do DAXa. Zobaczmy na niemieckim indeksie, co takiego się dzieje. E, już sprawdzamy. Mamy DAXa. Zawsze na dole był, jest. Jest również ten dolny cień. Tak, tutaj poziomy Fibo piszecie. Dokładnie, wybroniły, Fibonacci wybronił DAXa, można powiedzieć, no bo wczoraj o tym mówiliśmy, żeby te mierzenia zewnętrzne e, mierzyć, żeby nie było zaskoczenia, że jakiś dołek się pojawi i się nagle uaktywni popyt. E, no oczywiście z miejsca nieprzypadkowego, zobaczcie, sto sześćdziesiąt jeden i osiem zaatakowane i piękne odbicie typowo od właśnie poziomu zewnętrznego, który bardzo często odwraca trend, całe fale. No i tutaj ten e, odwrót, odwrót mamy. E, mnie z kolei ciekawi troszeczkę inny poziom, bo to, to, to już jest oczywiście historia, tak? Kiedy nie pokazuję, bo też dużo osób było, pytało mnie, czy takie dołki są, jesteśmy w stanie te spadające noże wyłapywać. I jeżeli mamy precyzję Fibo i odpowiednio jest to pomierzone, to jak najbardziej tak. No i tutaj mamy setup oparty może już nie na łapaniu dołka jako takiego, ale oparty na S S W, czyli strategia spóźnionego wejścia, bazująca bardzo często na tym, że ten pierwszy dołek odpuszczam celowo, żeby na podstawie jego wymierzyć kolejne setupy i rozciągnąć mierzenia i wyznaczyć konkretny pomysł do wejścia. Konkretnym takim pomysłem, setupem, który tutaj już widzimy, że zaczyna się tworzyć, jest głowa z ramionami odwrócona. Na zasadzie tego dołka, ale jako lewe ramię, głowa na szczycie i na, na, przepraszam, na tym ostatnim dołku, na ekstremum, to miałem na myśli, no i prawe ramię na poziomie Fibo na osiemnaście dwieście trzynaście. To jest, pamiętajcie, nie głowa z ramionami, jak klasyczna, tylko odwrócona O E G E, dlatego Głowa jest nie na szczycie, jak w klasycznej formacji głowy z ramionami, tylko na dołku, no bo jest odwrócona, prawda? Lewe ramię, głowa i prawe na Fibo. W tej kolejności polecam zawsze ten setup opisywać. Jeżeli chodzi o surowce, towary, zobaczmy Golda, co tam się dzieje? No tutaj pięknie nadbijamy, wychodzimy wyżej. To są takie momenty, gdzie ja mówiłem, że ta dywergencja, ale jeżeli jej się nie utrzyma z poziomami Fibo, a już zostało złamane, to ja nie będę tego brał pod uwagę i nie biorę. Oczywiście, że nie, nie łapiemy na siłę szczytu. To jest trochę tak jak z tymi spadającymi nożami, prawda, że nie łapiemy na siłę. W tym momencie nie łapiemy szczytu. Zewnętrzny P O C, co ciekawe, też już został, e, proszę zobaczyć, no mocno naruszony, może nie wybity, ale naruszony poważnie. Dywergencja, co prawda jakaś malutka się pojawia, ale cały czas jest zielony. Jeżeli jest takie otoczenie i ten popyt prawdziwy dominuje, ma ogromną przewagę nad sprzedającymi, no to sama dywergencja to jest troszeczkę, no wiadomo, jakaś informacja, ale za mało, żeby wchodzić w pozycję. No oczywiście to sto sześćdziesiąt jeden P O K na pewno do obserwacji, tak? Ale setup generalnie ciężki, ropa W T I. Zobaczmy, co się dzieje. No ropa w takiej konsolce, no ale nie przypadkowej, bo oczywiście są mierzenia. Mierzymy całą tą konsolidację. pięćdziesiątka bardzo jest lubiana przez ropę, sześćdziesiąt trzy tak samo. Ja generalnie obserwuję te dwa poziomy. sześćdziesiąt jeden troszkę lepiej mi pasuje. Wygląda technicznie na pewno ciekawiej, dlatego że mamy Z Z B. Proszę zobaczyć, mamy Z Z B, mamy poziom Fibo, wcześniejsza reakcja, no i oczywiście taki opór na poziomie Fibonacciego osiemdziesiąt sześć czterdzieści sześć. Tu w ogóle rozwinięciem tematu, ale to bardziej na przyszły tydzień. Uważam, że jest układ harmoniczny z X-em na samym górze, na samym szczycie, B na sześćdziesiąt jeden, C i punkt D wyżej, to jest formacja Gartleya, ale wyżej. No najpierw oczywiście sześćdziesiąt jeden, delikatna reakcja, jakieś odbicie, przystanek i wypełnienie układu docelowo raczej na e, przyszły tydzień, wyżej w okolicach osiemdziesięciu siedmiu. E, przechodzimy do gazu ziemnego, no i waluty nam zostały <clears throat> na koniec. No gaz ziemny, słuchajcie, tutaj też... E, próbuję w takim kanale, to mi się właśnie tak troszkę średnio podoba, bo ten kanał wiem, że <clears throat> on raz, że jest wydłużony w czasie, ta konsolidacja. Sprawdźmy tutaj tę blokadę, bo chyba tu, no co prawda od, od, szukaliśmy troszeczkę wyżej tych setupów. Ja sprawdzam jedynie to wsparcie, w tym momencie tam jest około sześćdziesiąt jeden, z tego co patrzyłem z rana. Tak, mam sześćdziesiąt jeden, <clears throat> poziom jest, <clears throat> przepraszam, ale coś, coś mnie dzisiaj chybka jakaś wzięła, mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza podczas transmisji. sześćdziesiąt jeden na e, potencjalnym punkcie B. Natomiast tak jak mówię, to nie jest setup na tu i teraz. Ja się mu przyglądam, gaz ziemny, wiecie, rozgrywam rzadko. Jeżeli rozgrywam, to mówię setupy, które czuję. W tym momencie to jest jedynie projekcja, jakieś przygotowanie. No i poziom, e, jaki gdzieś tam mam do obserwacji na razie, tak? To nie jest setup, jeszcze raz podkreślam. To są okolice jeden siedem, czyli najpierw musi być wypełniony układ, musi fala C D się zrealizować i dopiero potem e, ten układ będziemy oceniali, czy jest sens się nim interesować, czy też nie. E, kakao tutaj, o, widzę dużo jest propozycji dzisiaj na e, życzenie. Pamiętajcie, że można się zapisać, bo widzę, padło pytanie na uniwersytet. Macie opis e, i link na czacie. Dajcie tylko znać, czy na pewno doszedł. Tam jest opis założenia projektu, prezentacja narzędzi. Jest też nagranie, które e, robiłem ostatnio z takim podsumowaniem, z wypunktowaniem tego wszystkiego, co ode mnie otrzymacie, czyli cała wiedza, narzędzia, bonusy, spotkania ze mną, panel tradera zamknięty, wszystko do waszej dyspozycji. Dajcie znać, czy doszedł opis tego projektu uniwersytet Fibonacciego kropka p l. Jeżeli chodzi o kakao, to tutaj no, jakiś budujący się układ harmoniczny. Myślę, że może mieć sens, bo tutaj widzimy, że reagujemy na razie taką, e, taką luką, czyli z tym X-em na dole, punkt A, B, C i punkt D troszeczkę wyżej. Tu jest w ogóle bardzo ciekawa zapora. Mocny opór mamy na poziomie dziesięć trzysta dwadzieścia, czyli jak pewnie się domyślacie, głowa z ramionami, bo o tym setupie mowa, lewe ramię takie podwójnie przetestowane, głowa tutaj na szczycie w punkcie A i ewentualne podbicie do punktu C i potem realizacja w układ harmoniczny. No, setup dosyć ciekawy. Waluty nam zostały, tak? Zobaczmy tego dolara, co tam się dzieje. U S D P L N, tak, tu wychodzimy, tu w ogóle też jest bardzo głęboki układ harmoniczny z X-em. Zobaczmy, z X-em na górze. Tak, osiem osiem zaatakowany. Ja to obserwuję, ja to obserwuję dzisiaj, bo jak się domyślacie, no tego typu układy właśnie głębokie, wewnętrzne. O, w ten sposób punkt B, B, C i punkt fala C D najważniejsza. Jeżeli będzie formacja świecowa, jakaś dywergencja, a na razie no coś tam się zapowiada, nie jest jakiś klarowny, idealny setup, ale proszę zobaczyć, że ten popyt jak był mały, tak jest mały cały czas, tak jest mały cały czas, więc ten poziom e, dosyć ważny. No i też oczywiście okrągły poziom cztery zero zero. E, szybko e, na zakończenie Edek i funt. E, dajcie mi tylko znać na czacie, bo widzę, że nikt nie potwierdził, więc rozumiem, że linki z opisem nie doszły, tak? <clears throat> Jeżeli chodzi o e, projekt Uniwersytet Fibonacciego, to wyślę Wam najwyżej w jakiś inny sposób. Ok, zobaczmy. Mierzymy od samego dołka do szczytu. <clears throat> sto sześćdziesiąt jeden podpowiadacie, tak. sto sześćdziesiąt jeden jak najbardziej na celowniku, jeden zero sześć dwadzieścia osiem, na to czekam, ale też raczej spadającego noża w tym momencie łapał nie będę, bo jest za duży, za duża podaż, więc generalnie dzisiaj do obserwacji poziomy, a te setupy na dolarze, na eurodolarze, na funcie raczej na początek przyszłego tygodnia. Dzisiaj ewentualnie ropa na, tam, na poziomach Fibo, złoto do obserwacji na sto sześćdziesiąt jeden, ten gaz ziemny na kanale, czyli wygląda to dosyć e, ciekawie. E, Czy kryje się jakiś live? Bartosz pyta. Pewnie, że tak. No zaplanowaliśmy wstępnie, e, znaczy rozmawiałem z Wami chyba o tym, na przyszły tydzień, e, więc tutaj pytanie, jakbyście mogli na, w komentarzu napisać, czy chcielibyście live'a na sesji europejskiej, e, czy na sesji amerykańskiej, bo na pewno zrobimy w przyszłym tygodniu live trading. Te spotkania, tak jak Wam obiecałem, będą się odbywały teraz regularnie, częściej. Ta nauka po prostu jest najżywo, najlepsza, najszybsza.
Też będą spotkania zamknięte w ramach uniwersytetu, no bo tam wszystkie nowe narzędzia musimy sobie wgrać, przetestować. E, tylko pytanie, jaką sesję chcielibyście, żebyśmy w przyszłym tygodniu rozegrali? Dolara do jena, znaczy dolara do jena mówię, e, amerykańską czy europejską? <clears throat> Na, e, na funcie również mierzenia zewnętrzne przed nami, sto sześćdziesiąt jeden, sto jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć. Jeszcze dolar do jena widzę tutaj e, się pojawia. Co tam na tym dolarze do jena? A nic się nie dzieje, nic się nie dzieje na dolarze do jena. Mierzenia zewnętrzne chyba, nie? O tym mówiliśmy, ale to, to z tego co pamiętam są troszeczkę wyżej, tak? Tak, dobrze pamiętałem. sto pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć. Ewentualnie e, przystanek na zewnętrznym poziomie FIBO, ale wyżej, ale wyżej. Linki są, tak? Także opis i zaproszenie do projektu macie, jeżeli ktoś by chciał pogadać e, lub ewentualnie się zapisać. To jest bardzo ważne, żeby do nas przedzwonić lub po prostu wysłać es em es a na ten numer telefonu pięćset trzydzieści trzy pięćset szesnaście czterysta pięćdziesiąt siedem. To wtedy Was automatycznie wpisuję na listę uczestników, a oficjalny start projektu, to jest największy projekt edukacyjny w Polsce, Uniwersytet Fibonacciego, będzie w przyszłym tygodniu szesnastego we wtorek o godzinie siedemnastej. Także do usłyszenia, no i do zobaczenia na uniwersytecie. Miłego weekendu Wam życzę. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.